Co tam u nich? Co tam u tego twojego byłego, który cię zdradził, jak tutaj ładnie nam się pokazało od razu. O, się światło odbija. I poszedł sobie do tamtej, e, tamtej, no, hmm. No nie wyrażajmy się już od początku, od początku tutaj filmu. Co tam, co tam, co tam u nich? Mhm. On gdzieś poszedł tam, em, zrobił to wszystko tak po cichu, wygodnie, że myślał, że tam będzie zysk. Czy tak się stało, że on tam dostał więcej? Czy on dostał więcej? A chuja dostał, a nie więcej. Gdzie? To jeszcze on musiał wprowadzić tą równowagę. Moja droga, piątka denarów. Jakie więcej dostał? Gówno dostał, a nie więcej. Wcale tam nie jest tak pięknie. E, on się spodziewał, kurwa, tęczy e, i garnca złota, a tu, a tu piątka pentakli. <laughs> No. I zaczął poszukiwania dalej. Kontakty. Albo już miał kontakt z jakimiś innymi dziewczynami, e, wymieniał wiadomości, albo e, znowu zaczął lub dopiero zaczął. No wydaje mi się, że znowu zaczął, no bo ta, taki facet to się nie, nie jest tak, że on nagle staje się takim chujem, nie? No i co? No i tam prowokuje do zazdrości. Aha, bo on król kielichów jest, no tak, noż przecież zesraj się, a nie daj się, kurwa. No tak, on przecież te uczucia ma takie niedojrzałe, e, no niedorozwój, nie? Emocjonalny. Dzieciuch w środku. On po prostu chciałby mieć zabawkę i siedzi w tym sklepie z zabawkami i tupie i krzyczy, bo on chce nową zabawkę. Także no, tam też nie jest już dobrze. No jak mi kurwa przykro. Może już planować jakieś działanie. Mhm. On tu się pokazuje taki typ, który kurwa nie chce, nie potrafi przegrywać. Więc on z tamtą laską, nie tak, że on z nią skończy, bo się okazało, że tam jest chujnia. On musi sobie przejść, więc albo wróci do ciebie, albo pójdzie do następnej. Szuka jakiejś następnej. A czy do ciebie będzie próbował też? A jak żeby inaczej? Ósemka kielichów, arcykapłanka, paź mieczy. No, będzie próbował gdzieś tam ukradkiem wrócić, podgląda ciebie.